Witamy w drugim odcinku naszej szkolnej telewizji TV21.
W październiku po raz trzeci w naszej szkole odbył się Tydzień Świadomości Dysleksji. W tym roku pod hasłem Dysleksja nie może być wymówką. Z tej okazji uczniowie klas terapeutycznych udali się do Galerii i Ośrodka Plastycznej Twórczości Dziecka na wystawę pod tytułem Światło. Odbyły się też dwa konkursy. Pierwszy z nich polegał na napisaniu przez wszystkie klasy dyktanda na temat tegorocznego hasła przewodniego. W drugim konkursie komisja wybierała najpiękniejsze mandale.
Przez cały tydzień uczniowie klas terapeutycznych realizowali program przygotowany przez panią Annę Stempelską we współpracy z innymi nauczycielami. Dzięki szerzeniu wiedzy na temat dysleksji oraz wspomaganiu uczniów z trudnościami w nauce, Tydzień Świadomości Dysleksji na stałe zapisał się do harmonogramu imprez szkolnych.
Dnia 10 października odbyły się w naszej szkole otrzęsiny klas pierwszych. W celu zdobycia informacji zadaliśmy pierwszakom pytania dotyczące szkoły.
Cześć.
Cześć.
Minął pierwszy miesiąc w naszej szkole. Jak Ci się podoba?
A bardzo fajnie, sympatycznie, bardzo nauczyciele i w ogóle. No, uczniowie też są w porządku.
Atmosfera?
Bardzo fajna.
Jesteś już miesiąc w naszej szkole. Jak wrażenia?
Fajni ludzie, fajni nauczyciele, nie ma żadnych problemów z jakimiś dokuczaniami, żadnych ocen. Fajna atmosfera, nie wiem, czy to mówiłem. Ale normalnie bałem się, że klasa będzie zła, przyjęła mnie fajnie, wszyscy ludzie są dla siebie mili. Nikt się na nikogo jeszcze nie obraża.
A jak sama szkoła w sobie?
No, spodziewałem się, że właśnie będzie gorzej, ale normalnie. Nie ma żadnych bójek. Nikt mnie jeszcze nie pobił.
Rozpoczął się drugi miesiąc nauki, twojej nauki w nowej szkole. Jak Ci się podoba? Jak wrażenia?
No, wrażenia są fajne dosyć, szkoła jest też fajna, nauczyciele mili, klasa miła.
A budynek, szkoła?
No, z wyglądu ładnie wygląda.
A w środku?
Też ładnie, fajne.
Klasy? Dzięki. 14 października w naszej szkole odbyła się uroczystość z okazji Dnia Edukacji Narodowej.
W tym dniu wszyscy nauczyciele i pracownicy szkoły otrzymali od uczniów słodki podarunek. Część nauczycieli i pracowników niepedagogicznych otrzymała nagrody i medale przyznawane m.in. przez prezydenta Torunia, kuratora oświaty czy dyrektora szkoły.
Jednak 14 października to nie tylko uroczystość nauczycieli, ponieważ w tym dniu koleżanki i koledzy z klas pierwszych byli pasowani na uczniów naszego gimnazjum. Także dla nich był to wielki dzień. O specyfice pracy nauczyciela opowie nam pani wicedyrektor Anna Kużel.
Ostatnio spędziliśmy Dzień Edukacji Narodowej. Jest to święto nauczycieli i pracowników szkoły. A że pani jest nauczycielką, to bym chciała pani zadać kilka pytań.
Spróbuję spełnić twoje oczekiwania.
Dlaczego pani wybrała zawód nauczyciela?
No, moja droga była różna. Po pierwsze, moja mama jest nauczycielką. Obserwowałam jej pracę, bardzo mi się to podobało. Potem polubiłam chemię i dlatego jestem nauczycielem chemii. Lubię ten zawód. A poza tym jeszcze wiele osób w mojej rodzinie to nauczyciele, więc się jak gdyby ta pasja udziela wszystkim w rodzinie.
Jak długo jest pani nauczycielem?
Znaczy, moja droga była bardzo szybka do zawodu nauczycielskiego. Po pierwsze, rozpoczęłam naukę w wieku lat 6, co teraz jest takie popularne. W związku z tym w wieku lat 22 byłam już panią magister i mogłam rozpoczynać pracę. Najpierw uczyłam w szkole wszystkich przedmiotów poza językiem polskim, a potem się już tak odnalazłam jako nauczyciel chemii i pracuję no już sporo lat. Podobno uczyłam rodziców naszych uczniów. Na pewno uczyłam, pamiętam.
Jak się pani spełnia w tym zawodzie?
Bardzo lubię tą pracę, lubię młodzież. Bardziej lubię pracować z młodzieżą jak z takimi małymi dziećmi w klasach 1-3. Intryguje mnie to, co rozwija się w młodzieżowych umysłach. Jest to dla mnie takie wyzwanie do ciągłego poszukiwania nowych sposobów, metod pracy z uczniami. Lubię się uśmiechać od czasu do czasu. Jak trzeba, to skarcić, ale częściej wolę się uśmiechać. Lubię ten zawód, bardzo lubię.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Październik upłynął nam pod hasłem miesiąca wolnego od uzależnień. Z tej okazji zrobiliśmy w klasach tematyczne gazetki, a hole zostały ozdobione plakatami zachęcającymi do zdrowego trybu życia. Poza tym uczestniczyliśmy w spotkaniu dotyczącym używek. Poprowadzili je toruńscy strażnicy miejscy. W celu uzyskania lepszych informacji przeprowadziliśmy wywiad z jednym z nich.
No, chcielibyśmy przede wszystkim pokazać Wam, uczniom, w jaki sposób środki psychoaktywne oddziałują na człowieka. Również podczas tego typu zajęć chciałem Wam powiedzieć, w jaki sposób prawo mówi odnośnie środków psychoaktywnych. Mam nadzieję, że przynajmniej części tych osób zostanie w głowach to, o czym mówimy i środki psychoaktywne będą Wam obce.
A jeszcze może pan powie, co skłoniło pana do wyboru takiego zawodu?
Jeżeli chodzi o moją pracę, no chciałem przede wszystkim zawsze pomagać ludziom. Myślałem, że właśnie w tej instytucji będę osobą, która rzeczywiście będzie mogła spełnić swoje marzenia i realizacje i dlatego zostałem strażnikiem miejskim.
Rozumiem, dziękuję. Październik jest Międzynarodowym Miesiącem Bibliotek Szkolnych. To święto obchodzone jest na całym świecie. Jego ideę wyjaśnia bibliotekarz szkoły, pani Izabela Kamińska-Smolarek. Październik jest Międzynarodowym Miesiącem Bibliotek Szkolnych. Czy mogłaby mi pani powiedzieć kilka informacji na ten temat?
Tak, wszystkie biblioteki szkolne w październiku na całym świecie mają swoje święto, jej czytelnicy. Te obchody zostały zainicjowane w roku 1999 przez Międzynarodowe Stowarzyszenie Bibliotekarstwa Szkolnego. I celem takiego święta jest zwrócenie uwagi na rolę bibliotek w życiu ucznia, rozwoju jego zainteresowań, w nauce i tym podobnych rzeczach.
A co w tym roku przygotowała nasza szkolna biblioteka?
Nasza szkolna biblioteka w tym roku przygotowała jak zwykle słodki dzień, czyli było mnóstwo różnych kolorowych i smacznych cukierków dla każdego ucznia, który odwiedził bibliotekę. Oczywiście to nie był tylko jeden dzień, czekamy też na uczniów jutro i pojutrze. Poza tym stworzyliśmy plakat związany z tegorocznym świętem i jego hasłem, czyli biblioteki szkolne, nawet jeszcze zerknę, bramy do życia. Dokładnie. Ten plakat jest cały czas przygotowywany, uczestniczą w nim uczniowie i jak już będzie gotowy, wywiesimy go w holu na korytarzu. Dodatkowo zorganizowałam również konkurs, to jest taki konkurs literacko-plastyczny Toruń w literaturze i plastyce. Do wybranego fragmentu utworu literackiego, czy to będzie poezja, czy kawałek prozy o Toruniu, należy stworzyć pracę plastyczną w dowolnej technice.
Jesienią odbyły się również następujące rajdy turystyczne.
Już po raz drugi wzięliśmy udział w marszu charytatywnym Porusz Toruń. Marsz odbył się z kijkami Nordic Walking. Wyruszono z Nowego Rynku w kierunku Martówki. Odbył się również rajd w ramach akcji Październik miesiącem wolnym od uzależnień. Był to rajd rowerowy i pieszy. Jego celem było propagowanie zdrowego trybu życia, bez używek. Oprócz radosnych wydarzeń w październiku miało miejsce również smutne zdarzenie. W pożarze kamienicy zginął tragicznie uczeń naszej szkoły, Adrian Balcerowicz. Zawsze pozostanie on w naszej pamięci.
To już wszystkie nasze wiadomości w tym programie. Zapraszamy na kolejne.
Do zobaczenia.